Mamy dzisiaj taką kartę, proszę Państwa. To jest ósemka pucharów, a dzień to 15 listopada. 15 dzień listopada i jest to sobota. I teraz, proszę Państwa, tak, ta ósemka pucharów to jest, sądzę, efekt minionego tygodnia u większości z Państwa. Efekt przeczucia i poczucia, że mimo tego, że Państwo się bardzo starali, bez względu na płaszczyznę, w której Państwo działali, to mają Państwo przekonanie, że grali Państwo, jak to się mówi kolokwialnie, drugie skrzypce. Że to nie jest to, co Państwo by chcieli robić, co Państwo chcieliby odczuwać, do czego Państwo chcieliby dążyć. Ale to dobrze, bo tego typu świadomość daje Państwu kreatywne myślenie. Stąd proszę nie bać się dokładnej oceny swojej nie do końca dla Państwa satysfakcjonującej sytuacji, bo decyzja, którą Państwo podejmą właśnie dzisiaj, na spokojnie, będzie Państwu bardzo dobrze służyć w życiu. Natomiast jeśli miałoby to dotyczyć spraw, gdzie Pani, Pan są tymi osobami trzecimi, tego nie warto w ogóle kontynuować. To się niestety, ale nie uda. A my się oczywiście polecamy. Dobrawróżba.pl.